No. <clears throat> Siemaneczko. W kolejnym odcinku naszej serii. Dzisiaj będą siewy. Będzie krótki vlog. Ale co? Dobrze, że chociaż będzie. No teraz czasu nie ma. No. Ja załaduję parę worków. Na pewno nie wszystkie. Ale no parę tam załaduję. Więc no. Widzimy się za chwilę. No i dobra. Ja już tu ładuję te woreczki, znaczy no. Wycinam woreczki i ładuję zboże oczywiście z tych worków. Tam tata był w Agromie, to wiecie, tutaj na Szpakowie to Agromę mamy. No znaczy nie Agromę, no tam GS, jak to się mówi tam. Taki sklep rolniczy, taki, no wiecie, o co chodzi, nie? Kupił zboża trochę. Pewnie za niedługo też będzie kupował, jak to się mówi, będzie kupował nawóz. Nawóz. No. A 30 jest u mechanika. Więc no. No i to no tak sobie będziemy. No wiecie. No. Będziemy sobie siać. Bo co można robić w rolnictwie. Więc no. O i też zebrałem z łąki trawę. Oczywiście jak widzicie. Jak widzicie. Tutaj jest w samozbierce. No może zostawcie subika, lajka. Fajnie by było. No. Więc ja odpalam gepelka, siapka, jak to tam mówicie. A odnośnie do kopania pyrek, no to wykopki będą. Kuzyn przyjedzie. Znaczy no czy przyjedzie. No wiecie. Pożyczy mi kopaczkę oczywiście. Znaczy, wykopków nie będzie w tym roku. Raczej nie pewno. No. No i wykopków nie będzie raczej w tym roku. Ale nie wiem. No nie zwracajcie do uwagi na głosy albo szumy w tle. Staram się robić jak najlepsze filmy, więc no. No i wyjeżdżam na pole. Poza odcinkiem oczywiście uprawiałem. Znaczy poza nagrywaniem. Poza nagrywkami pojechałem uprawiać. No. Będziemy się tutaj siać, no, to wam powiem.
No i idzie, jakoś idzie. Więc sobie no co. Będziecie teraz mieli trochę bez mojego gadania. Więc jeśli po prostu chcecie jakieś audio, nie takie ciche, tylko ciapy, tylko ciapka, to oczywiście sobie przewincie. No i lecimy. Ładnie idzie oporowo. Ogólnie zastanawiam się nad kupieniem jakiegoś koguta do 80. Ale wiecie, teraz koguty, no to tam po ile chodzą, bo nie patrzałem. Nie wiem, jakieś 300 zł? 500? Napiszcie w komentarzach. Może kupimy jakiegoś. Więc no. Na pewno by było fajnie, tak? Tata planuje sprzedać GPL-ka tego Bestura z kabiną i kupić jakiś inny ciągnik. Tam patrzymy za jakimś Zetorem albo New Hollandem małym. Nie wiem, no piszcie, co tam jest takiego fajnego z małych ciągników. I żeby też nie było za dużo koni, żeby nie miały, tak? No jakieś tam, nie wiem, tak. No jak masz 76, 80, no to tak do 95 koni. Tam piszcie w komentarzach, jakie są ciągniki do 96, 95 albo do 90 koni. Albo i nawet do stówki, ale no tak to chyba nie, raczej nie. Więc no piszcie, piszcie.
Więc oglądajcie dalej po prostu. No. W ogóle się zaczęło padać. Więc tak słabo. Ale no co zrobisz? Takie. No takie to życie na tej wsi, nie? O. Dobra. To tam dzwoni. Czekajcie. No halo. No, cześć młody. No co tam? No ja już pojechałem po nawozy. Jeszcze jestem w mieście, tam pozałatwiać trochę spraw. I ten. To się tam pewnie rozpadało u was. Aktualnie pada. No tutaj też w mieście pada. Więc dużo ci tam zostało? No tam 3 przejazdy. No, 3 przejazdy mi zostały. No to dobra. Bo myślałem, że dopiero zacząłem. Tak bym powiedział, że tam. Żebyś wracał do domu, a później to skończymy, ale no. Tak ci zostały tylko trzy przejazdy. To rób, rób do końca. No to wiesz, bo ja zaraz robię kolejny przejazd, to jak skończę ten przejazd, to mi zostaną dwa, no i wiesz. Zaraz kończę. No to rób, rób. To ja tak chyba gdzieś będę koło 19, 20. Dobra, spoko, spoko. No to dobra, nara. No nara. I no widzicie. Też usłyszeli. Ojca w tym odcinku nie zobaczycie, ale chociaż go usłyszeliście. Więc to też chyba na plus. Chyba. Nie wiem. Ale no. Więc pozdro. I widzimy się.
No to pole już jest skończone. Ładnie poszło. Więc to już chyba koniec tego vloga i nara.